Cześć, z tej strony Adam Kraka z hodowli Kraka's Colubrids. Dzisiaj sobie e, obejrzymy miot numer cztery, czyli Fire Pied Het Hypo e, razy e, Blood Red Tessera Pied Side. Okazało się, że siadł nam jeszcze Charcoal, więc sobie też od razu poidentyfikujemy maluchy i je poseksujemy od razu. Także zapraszam. Lecimy z pierwszym. One już są po wylinkach, więc zaraz też dzisiaj będą karmione. Na pierwszy strzał leci, to jest granit. Granit Pied Side. Prawdopodobnie, a nie, są jakieś małe białe przebitki, czyli to będzie low, low expression, ale bardzo fajnie wyczyszczone boki, ciemna góra, bardzo ładny osobniczek. I zaraz go sobie, o, gryzący wyseksujemy. E, kilka słów o tym, jak seksujemy zbożówki, możliwie jak naj, najdelikatniej. Łapiemy sobie ogonek. Tutaj, tak jak w przypadku regiusów, niczego nie przytykamy, bo sobie nic nie będziemy w stanie wycisnąć. E, najlepiej sobie główkę gdzieś mniej więcej w tych palcach złapać sztywno, tu obrócić. Bardzo często też defekują, wydalają, e, sikają, moczą i tak dalej, więc, więc trzeba się naszykować na to, że będzie brudno. No więc lecimy z pierwszą sztuką. I tutaj możecie zobaczyć e, żeńskie narządy płciowe, hemiclitoris, o ile nie kaleczę łaciny w tym momencie. I sexowanie polega do, na tym, że bardzo delikatnie wyrolu, wyrolowujemy, połamałem język, e, narządy płciowe na zewnątrz. Z angielskiego nazywają to popping, czyli wyciskanie. E, dobra, odkładamy maluszka, zaznaczamy płeć. To jest sztuka numer dwanaście z tego miotu. Ciach. I lecimy następnego. Tutaj Hypopied. Maluszek. Ładna szara główka. Też low white, tutaj delikatne białe przebarwienia, tutaj też bardzo, bardzo słabiutki piedzik, ale za to bardzo ładnie czerwony. Będzie, będzie miał bardzo przyjemny kolor. No i seksujemy. O. I wychodzą na bardzo ładne dwa hemipenisy, czyli to jest samiec. I znowu rolujemy bardziej z drugiej strony, wtedy też drugi wyjdzie. I tak to, tak to mniej więcej wygląda. Dobra, zaznaczamy.
Zaznaczamy samczyka. Lecimy dalej. Dobra, następna sztuka też ładnie wyliniała. Też, o, gryzak. Też Hypo Blood Red, też pied, też low white. Ciekawe, czy im będzie się z wiekiem rozszerzało. Ten jest narwany, dzikus. Oczko ma dosyć ciekawe, bo ma o, całkiem ciekawe te oczka. No i seksujemy. Jeden hemipenis wyskoczył. Czasem wychodzi łatwiej jeden, czasem drugi. I przechodzimy do następnego. Sobie tylko jeszcze oznaczymy. Samczyk. Następna sztuka. Tu już mamy, tu już mamy w teserze. Możecie sobie zobaczyć, co ciekawego e, piet robi z teserą. Jak ją rozszarpał na... W zasadzie wygląda na bardzo, bardzo zbliżenie do normalnych siodeł, aczkolwiek po ogonie można poznać, że to jest tesera. Po tej kle, takiej e, przerwie za głową też właśnie można, można ustalić sobie, że to jest tesera. E, jak z markerami? No, tutaj już jest troszeczkę lepiej, zaraz za głową jest fajnie, ale to będzie taki raczej low łamany na medium, aniżeli coś ciekawszego. No i seksujemy. Główkę sobie złapię, żeby było wygodniej. No i samiczka. Samiczka także. Bardzo ładna samiczka o bardzo fajnym wzorze. I przechodzimy do następnego. Już, już nie będziemy tyle opowiadać, bo film będzie trwał godzinę. Następna sztuka, też tesera, tu jest bez hypo. Od razu widać, jest ciemniejsze, widać obwódki wokół, wokół e, tych siodeł, które powstały po rozszarpaniu tej tesery. E, markery są z jednej i z drugiej strony, niedużo, też taki low, ale wzorek ma naprawdę świetny. O. Mówiłem, że będą brudzić. Od razu.
Wyczyścimy. Łapiemy. Obracamy ogonek i wyciskamy. I wyciskamy. Samiczka. Już mamy już ładne dwie tessery samiczki. I lecimy dalej. Kolejny pełter. Też narwany. Bardzo fajne, czyste boki, ale też raczej low white. Delikatne, de-, delikatne białe przebarwienie, ale na tych jaśniejszych i szarych wężach dużo gorzej widać. Łapiemy i wyciskamy samczyk. Dwa hemipenisy wyskoczyły. U tych jasnych odmian czasami aż widać te hemipenisy. Prześwitują. Nie wiem, czy uda się złapać, ale czasami jest taki ciemniejszy kolor. U snowów wiem, że to widać lepiej. Także jak będziemy pokazywać Wam e, miot snowów, Red Factor snowów, to spróbuję Wam to pokazać. Następna sztuka. Gdzieś tu burdel zrobił ładny. Zaraz się wysprząta. To jest najprawdopodobniej hypopeuter, bo jest dużo jaśniejszy. Boki wyczyszczone. Tu nie jestem w stanie markerów zauważyć. On dopiero przy wylince, jak troszeczkę podrośnie, tak naprawdę będą widoczne. Ale też raczej mogę obstawiać, że to może być raczej jakiś low. Wzór bombowy. Maska na głowie też bomba. No i seksujemy i idziemy dalej. No, już skończyłeś? Nie skończyłeś jeszcze sikać. Dobra. I rolujemy. I też samiczka. Zobaczenie tych narządów żeńskich gwarantuje Wam, że to jest samica. Nie ma, nie ma możliwości wtedy o, o pomyłce. W momencie, kiedy wyciskacie, a nie wychodzi Wam nic, to znaczy, że maluch jest zły, źle wyciśnięty i dalej jest tak zwanym nieseksem. Tutaj też mamy burdel i tu mamy bardzo przyjemnego pieda. Aż go przetrzymy. To już taki maluszek podchodzący pod nawet ekstrema, bo widzę, że wzór na głowie jest rozszarpany. Znaczy na głowie, za głową. Zobaczcie sobie z tej strony, z boku, to aż, aż do wzoru dochodzi.
Z drugiej strony jest też konkret, w zasadzie na całej długości. Już niektórzy nazywają takie rzeczy white side'em. Biały nosek, także mamy ćpuna. No i ten wzór. To też jest tesera, ale jest tak rozwalona, że masakra. Naprawdę jestem, jestem pełen podziwu. I tu przy ogonie też ma markery, naprawdę kozak. No i bierzemy się za wyciskanie. Tutaj widać, nie wiem czy widać na nagraniu, ale widać wręcz te hemipenisy. Ciach. Nie wiem, czy uda się złapać, jak one się ruszają przy wyciskaniu.
Mm-mm.
Tu się mówi, że nie. Ale no gołym okiem to widać, że samczyk bardzo ładny. Na razie wszystko wskazuje na to, że najprawdopodobniej ten samiec zostanie, chyba że w następnym miocie znajdzie się coś lepszego. To jest moja ulubiona odmiana, znaczy tamten samiec holdback. Tutaj mamy znowu peutera lub hypopeutera. Raczej ciężko powiedzieć, chociaż oko, oko sugeruje bardziej hypo niż samego peutera, ale dosyć ciemny. Też raczej albo no white, albo bardzo. Też widzę jakieś tutaj prze-, przebarwienie z tej strony białe, więc może to być low. W każdym razie całkiem, całkiem ładnie, bardzo, bardzo ładnie rozmyty. I wyciskamy samiczka. Samiczka. Całkiem ładnie się rozkładają płci w tym miocie. I przechodzimy do następnego. Tu jest z pewnością hypopeuter. Szalony. Bardzo mocno rozmyty. Tutaj nie ma szans, jest za jasny po bokach, żeby zobaczyć markery. Jest troszeczkę podrośnie i dopiero będzie tak naprawdę widać na przy wylince. Bardzo ładna głowa. I przechodzimy do seksowania. Też samiczka. Ciach. Dobra, zostały nam dwie sztuki.
Bardzo ładna tesera Hypopeuter z bardzo fajnie rozwalonym wzorkiem. Ładna głowa, ładne szaro-niebieskie oko. Markerów nie widać, no ale to jest tak jasna odmiana, że, że ciężko na razie dopatrzeć. I wyciskamy. I rolujemy. I wychodzą nam hemi, hemiclitoris, czyli samiczka. I ostatnią sztukę pied tessera z całkiem zwyczajnym wzorkiem jak na, jak na teserę w piedzie. Boki lekko rozmyte, bez widocznych. Jest jeden marker, no, czyli taki klasyczny low, low white. I seksujemy. Cyk, samczyk. Także mamy całość miotu poseksowaną i poidentyfikowaną. Także tyle ode mnie. Dzięki za obejrzenie. Stawcie komentarze, tam pierdoły różne i do zobaczenia następnym razem.